Witom wos, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj mam do was bardzo pyszne ciasto z czereśniami. Zaczął się sezon na czereśnie, tak se to udekorowałam. Mm. Ciasto jest oczywiście przepyszne. Przepis na te ciasto mam z takiej starej książki doktora Oetkera. Tutaj jest dużo różnych fajnych przepisów, takich jak to jeszcze kiedyś nasze umy piekły i robiły. I na pewno jeszcze nie raz z tego skorzystam. Także zapraszam Was, kochani, na filmik. Zapraszam do, do lajkowania, dajcie suba, wypróbujcie recepty i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Potrzebujemy sto dwadzieścia pięć gram masła, sto dwadzieścia pięć gram cukru, trzy jajka, dwieście gram mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia i parę kropel olejku cytrynowego. Owoce wzięłam tylko czereśnie, około trzysta gram ich miałam. Potrzebować jeszcze będziemy sześć łyżek mleka. I zaczynamy od ubijania masła, dodając powoli jajka i cukier. I ubijamy dalej. Następnie dodajemy parę kropelek olejku cytrynowego i ubijamy dalej. Tu mam to mleko przygotowane. Pod koniec ubijania zmniejszamy obroty i dodajemy mąkę przesianą z proszkiem do pieczenia. I krótko ubijamy jeszcze. Dodając mleko, razem wymieszamy i praktycznie jest ciasto gotowe. Taką powinno mieć konsystencję i przekładam do formy o średnicy dwadzieścia sześć centymetrów. Na górę daję trzysta gram czereśni. Mam czereśnie, są moje bardzo słodkie. Praktycznie nasze ciasto jest gotowe. Pieczymy na sto siedemdziesiąt stopni góra-dół przez trzydzieści minut. Na to ciasto, kto lubi, można pos-, można dać migdały. Ja posypałam jeszcze górę migdałami. I z mojej chałki, z mojej plecionki została mi jeszcze posypka, co miałam ją w zamrażalce. Posypałam górę jeszcze tą posypką. I tak gotowe ciasto wkładamy do piekarnika. Tu już ciasto moje gotowe. Cała kuchnia fajnie pachnie. Ukroję kawałek, trochę dekoracji i można się degustować.
Na sam koniec posypałam jeszcze cukrem pudrem, jak trochę przestygło. I tak, kochani, życzę smacznego, zapraszam do lajkowania, do subskrypcji. Będę się bardzo cieszyć i widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa, kochani!